Dobrŏ Nowina ôd Jezusa podug Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na ślōnskŏ gŏdka ze oryginału. Pierwszy rozdział. Jezus za bajtla. Pochodzenie Jezusa. Księga o pochodzeniu Jezusa Pomazańca, syna od Dawida, syna od Abrahama. Abraham spłodził Izoaka, Izoak spłodził Jakoba, a Jakob spłodził Judy i jego braci. Juda z Tumar spłodził Pereza i Zory. Fores spłodził Esruma, a Esrum spłodził Arama. Aram spłodził Abinadaba, Abinadab spłodził Nochszona, a Nochszon spłodził Salmona. Salmon z Rahab spłodził Booza, Booz z Rut spłodził Obeda, a Obed spłodził Jessego. Jesse spłodził Dawida, króla, a Dawid ze byłą żoną od Uriasza spłodził Salomona. Salomon spłodził Roboama, Roboam spłodził Abii, a Abio spłodził Asy. Asa spłodził Jozafata, Jozafat spłodził Jorama, a Joram spłodził Ozjasza. Ozjasz spłodził Jotama, Jotam spłodził Achaza, a Achaz spłodził Ezechiasza. Ezechiasz spłodził Manassesa, Manasses spłodził Amona, a Amon spłodził Jozjasza. Jozjasz spłodził Jehoniasza i jego braci przed przekludzką do Babilonu. A po przekludzce do Babilonu Jehoniasz spłodził Salatiela, a Salatiel spłodził Zorobabela. Zorobabel spłodził Abiuda, Abiud spłodził Eliakima, a Eliakim spłodził Azora. Azor spłodził Sodoka, Sodok spłodził Achima, a Achim spłodził Eliuda. Eliud spłodził Eleazara, Eleazar spłodził Mottana, a Mottan spłodził Jakoba. Jakob spłodził Józefa, chopa od Maryje, ze której narodził się Jezus, mianowany jako Pomazaniec. Toż wszystkich generacyjów od Abrahama do Dawida je czternaście. Od Dawida do przekludzki do Babilonu czternaście generacyjów. I od przekludzki do Babilonu do Pomazańca czternaście generacyjów. Narodzenie Jezusa.
Ze narodzyniym Jezusa Pomazańca było tak. Po zrynkowinach jego matki Maryje ze Józefem, pierwej niźli sie zeszli, wyzdradziyło sie, iże była zaciążyła za przyczynōm Świyntego Ducha. Tedy Józef, jij chop, co bōł sprawiedliwy i niy chcioł wystawić jij na gańba, chcioł potajymnie ôstawić jōm. Kej ôn ô tym myśloł, atoli poseł ôd Pana we śniku mu pedzioł: Józefie, synu Dawida, niy bōj sie wziōńć Maryje, baby swojij, skuli tego, co narodzōne w jij je ze Świyntego Ducha. Narodzi syna i do mu miano Jezus, dlŏ zwole jego ludu ôd ich grzychōw. A wszyjske te rzeczy sie stały, coby sie zbyło, co Pōn gŏdoł ôd proroka, co rzekł: Atoli frela zaciąży i porodzi syna, i do mu miano Immanuel, to je Bóg z nami. Tedy Józef wstoł ze śniku i zrobił, jako kŏzoł mu poseł ôd Pana, i wziōn swoja baba. Nale niy ôbcowoł z niōm, aże porodziła swego pierworodnego syna i doł mu miano Jezus.